Cześć! Dzisiaj chciałabym zrobić z Wami taki przegląd karty ciąży, dlatego że to powinien być taki Wasz dokument. Jeśli ktoś by znalazł nieprzytomną ciężarną na ulicy, to z karty ciąży powinien wszystko o niej wiedzieć. No tak niestety się często nie dzieje, często są jakieś braki, często przychodzicie do szpitala i nie macie wszystkich badań, jakie powinny być. Dlatego dzisiaj chciałabym zrobić z Wami przegląd karty ciąży, żebyście wiedzieli, co w nich, co w tej karcie powinno się znaleźć, jakie badania powinniście mieć w czasie ciąży wykonane, żeby później przed porodem nie było jakichś przykrych niespodzianek. Przede wszystkim mamy tą pierwszą kartę ciąży. Tutaj powinny być napisane nasze dane, nasz zawód, chociaż to już jest tam mniej istotne, ale to, co jest najbardziej dla mnie istotne tutaj, to data ostatniej miesiączki. I teraz mamy przypuszczalnie piętnastego styczeń, data ostatniej miesiączki, przewidywany termin porodu. Liczymy go według tak zwanej reguły Naegelego. Chodzi o to, że do daty ostatniej miesiączki dodajemy siedem dni i odejmujemy od niej trzy miesiące. Czyli tak naprawdę jeśli mamy ostatnią miesiączkę piętnastego styczeń, dodajemy siedem, to termin porodu wychodzi nam na dwudziestego drugiego. Od stycznia odejmujemy trzy miesiące, czyli październik. I tutaj ten termin porodu często różni nam się między wyliczonym z miesiączki, a między wyliczonym z U S G. Jeżeli to jest różnica w zakresie dwóch, trzech dni, to tak naprawdę nie ma to dla nas znaczenia. My się w tym terminie przewidywanej miesiączki, e, e, będziemy tutaj obracać, e, na podstawie właśnie ostatniej miesiączki. Natomiast jeżeli jest tak, że nie pamiętasz ostatniej miesiączki albo gdzieś tam ten termin z U S G jest większy niż siedem dni, jeśli termin z ostatniej miesiączki, to w tym przypadku będziemy sugerować się terminem z U S G i to z U S G wykonanego do dziesiątego, dwunastego tygodnia ciąży. Czyli jeżeli mamy taką sytuację, że idziesz do lekarza i co wizytę on ci podaje inny termin. Raz ci mówi o dwudziestego drugiego październik, a za chwilę ci mówi nie, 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 tu będzie piętnastego listopad. To tak naprawdę idąc tym tokiem myślenia, ty możesz w ciąży chodzić i trzy lata, bo nigdy tutaj nie, nie, to dziecko nie dorośnie do tego terminu ciąży, bo ten lekarz co chwila będzie ci tutaj przerzucał ten termin. Albo w drugą stronę, mamy dwudziestego drugiego październik, a lekarz mówi nie, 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 to będzie jednak dziesiątego wrzesień. No to zaraz się okaże, że ty w tej ciąży masz być trzy miesiące, no bo, no bo tak szybko to dziecko rośnie.
Jeżeli masz lekarza, który ci co chwilę zmienia ten termin, e, porodu, ale nie o dwa, trzy dni, tylko o tydzień, o dwa, to tak naprawdę zmień lekarza. Tyle mogę ci powiedzieć. Dlatego, że jeżeli dziecko rośnie zbyt szybko, to wyjściem z tej sytuacji nie będzie przyspieszenie terminu porodu, tylko trzeba się zastanowić, dlaczego to dziecko tak szybko rośnie. A może tutaj masz cukrzycę ciążową nierozpoznaną, a może coś tam jest nie tak, może jesz za dużo witamin wszystkich możliwych firm na rynku. Trzeba sprawdzić dlaczego. W związku z czym ten termin porodu, jeśli nie pamiętasz ostatniej miesiączki albo miesiączki były bardzo nieregularne, będzie określony na podstawie U S G. Ale jeszcze raz powtarzam, co jest bardzo istotne, na podstawie U S G wykonanego maksymalnie do dwunastego tygodnia ciąży. Wtedy wszystkie dzieci mniej więcej rosną równo. Po tym czasie zaczynają się już pewne rozbieżności, dlatego wyznaczanie terminu porodu na podstawie U S G po tym pierwszym trymestrze jest już kompletnie nieadekwatne i niemiarodajne i nie powinno być w stu procentach brane pod uwagę. Co jeszcze mamy na tej pierwszej stronie? Mamy grupę krwi matki, grupę krwi ojca. To, że ja mam tu wpisane B R H minus, to jeszcze nie jest żaden dokument. Jeśli chodzi o grupę krwi, najlepiej jakbyś miała, e, wynik z laboratorium. I to jeszcze, jeszcze lepiej, taki, który będzie dwukrotnie pobrany z dwóch różnych pobrań, czyli przychodzisz dzisiaj, przychodzisz za miesiąc czy tam później, tak żeby zwłaszcza w przypadku grupy minusowej bądź zerowej, żeby ten wynik został potwierdzony, czyli idziesz do jednego laboratorium teraz, idziesz do tego samego laboratorium za jakiś czas, oni mają ten twój wynik i jakby sobie potwierdzają, czy to, co wykonali teraz po raz drugi, jest faktycznie tak, takie samo, jak było po raz pierwszy. W związku z czym bardzo ważne jest, żebyś zawsze, zawsze miała wynik z laboratorium z pieczątką diagnosty laborator-, laboratoryjnego. Najlepiej niech on będzie przypięty do karty ciąży, bo to jest jeden z ważniejszych wyników i tam masz absolutnie wszystko. Mamy też środek tej karty ciąży. Tu powinny być wszystkie możliwe informacje, czyli Twoja liczba przebytych ciąż, liczba porodów, czy były jakieś poronienia, czy ciąże były zakończone fizjologicznie, czy przez cięcie cesarskie, w którym roku, ile ważyło dziecko, czy jest to Twoja pierwsza ciąża, czy miesiączki były re-, nieregularne. U mnie były na przykład cykle dwadzieścia osiem trzydzieści pięć dni, co by mogło wskazywać, że termin porodu wyznaczany na podstawie ostatniej miesiączki nie do końca może być tutaj miarodajny, że może w moim przypadku lepiej by było skorelować to, zastanowić się, czy pod uwagę nie brać terminu porodu wynikającego z ostatniej, e, z pierwszego U S G, a nie z ostatniej miesiączki.
Bardzo ważny też jest taki wywiad ogólny, czyli choroby przewlekłe, czy na coś chorowałaś, chorujesz, czy bierzesz jakieś leki, czy byłaś na coś uczulona, czy w ciąży przyjmujesz jakieś leki. Ważna też jest Twoja waga wyjściowa, wzrost, żeby później wiedzieć, czy nie przybierasz za dużo bądź za mało. I mamy cały ten środek, gdzie zawsze jest wszystko nagryzdolone, napisane. Tutaj najczęściej określamy, zapisujemy tutaj pomiary Twojego ciśnienia, co zazwyczaj dzieje się przy pierwszej wizycie, więc jak idziesz do szpitala, do porodu, to widzimy, czy mniej więcej te ciśnienia były w normie, czy były podwyższone, czy były na granicy. Tutaj też położna bardzo często zapisuje Twoją wagę, wzrost. No, o ile wzrost się nie zmienia, no to waga się niestety zmienia i czasami to już później się nie zmienia po ciąży, to już temat na inny odcinek. Ale też tutaj zapisujemy te najważniejsze wyniki badań po to, żeby też gdzieś tam nie musieć ich kolekcjonować. Wystarczy, że tutaj typu morfologia, mocz, bądź jakieś dodatkowe badania, jak na przykład tarczyca, w moim przypadku, tak, wszystko było tutaj dodatkowo pisane, że w tym tygodniu T S H to było tyle, w tym tygodniu T S H tyle i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym ten środek również powinien być wypełniony. A ostatnia strona to są te wszystkie takie badania, które są pojedyncze albo maksymalnie podwójne w ciąży. I na tych badaniach właśnie najbardziej chciałabym się tutaj dzisiaj skupić, dlatego że mamy coś takiego jak standard opieki okołoporodowej, który istnieje od dwa tysiące dziewiętnastego roku i obowiązuje absolutnie wszystkie ciąże prowadzone w Polsce. Nie ma to znaczenia, czy ta ciąża jest prowadzona na N F Z czy prywatnie, wszystkie te badania musisz mieć wykonane. I teraz przegląd tych badań na podstawie tych wszystkich wytycznych, czyli standardów opieki okołoporodowej na dany dzień, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, w Polsce obowiązują. I tak, do dziesiątego tygodnia ciąży powinnaś mieć wykonaną grupę krwi, wykonany poziom przeciwciał, morfologię mocz, badanie cytologiczne, o ile nie robiłaś cytologii do pół roku przed zajściem w ciążę. Jeśli robiłaś cytologię dwa lata temu, teraz jesteś w ciąży, lekarz na takim pierwszym badaniu powinien zlecić Ci właśnie, e, e, wykonanie tej cytologii ciąży, powinien ją pobrać. Badanie czystości pochwy, bardzo rzadko widzę, że robi się to w gabinetach lekarskich. To jest po prostu taki zwykły papierek lakmusowy, który wkłada się do pochwy. On ma tam pewne odczyny i na podstawie wydzieliny z pochwy on się zabarwia na pewne kolory i nam mówi, czy jest, e, odczyn bardziej zasadowy, czy kwaśny, e, co może predysponować na przykład do infekcji grzybiczych w czasie ciąży, które są bardzo, bardzo częste.
Do dziesiątego tygodnia ciąży też powinnaś mieć zbadane stężenie glukozy we krwi, czyli po prostu takie zwykłe z żyły sprawdzenie, czy nie ma go za dużo na czczo. V D R L inaczej nazywa się W R, inaczej nazywa się też kiłą. Jest to badanie właśnie w kierunku kiły, dlatego że musimy wiedzieć, czy na nią nie chorujesz, nawet jeśli nie masz żadnych objawów, bo może być to bardzo groźne dla ciąży. Każda kobieta również obligatoryjnie powinna mieć na początku ciąży wykonane T S H, czyli badanie w kierunku tarczycy, żeby wiedzieć tutaj o ewentualnych nadczynnościach, niedoczynnościach, dlatego że zbyt duży poziom trzeba od początku natychmiast leczyć, bo ono może później wpływać na rozwój mózgu u dziecka, na jakieś upośledzenia, w związku z czym bardzo ważne jest, żeby od samego początku wyłapać, jaki jest ten poziom T S H u Ciebie. Ważny jest oczywiście pomiar ciśnienia. To się dzieje w gabinetach, waga plus określenie B M I. Badanie piersi rzadko, niestety zawsze mówię na szkole rodzenia, że jeżeli któraś z moich pacjentek powie, że lekarz w gabinecie zbadał jej piersi, zbadał sutki, to ja idę do tego lekarza z bardzo dobrym winem. Od paru lat nie kupiłam żadnego wina. To niedobrze, bo to świadczy o tym, że w gabinetach te piersi nie są badane, a skoro już jesteś u ginekologa, to dlaczego by tej piersi nie zbadać i nie sprawdzić, bo kolejny raz do ginekologa zapewne pójdziesz albo po antykoncepcję po porodzie, albo z kolejną ciążą, a później to już za trzydzieści lat, jak będziesz miała menopauzę. I też do dziesiątego tygodnia ciąży powinno się odbyć badanie ginekologiczne wewnętrzne, tak, żeby sprawdzić tą szyjkę, czy nie ma tam jakichś polipów, czy nie ma tam jakichś różnych nieprawidłowości, co to mogłoby przeszkadzać w trakcie ciąży. Mamy też badania zalecane do dziesiątego tygodnia ciąży, czyli mamy przeciwciała różyczki i to w przypadku, jeśli nie chorowałaś lub nie byłaś szczepiona, albo jeśli po prostu nie wiesz. Więc tak naprawdę lekarz powinien cię zapytać, czy pani chorowała na różyczkę, czy pani była szczepiona, czy pani wie o tej różyczce. Jeśli na jakiekolwiek z tych pytań nie znasz odpowiedzi, powinnaś mieć pobrane przeciwciała przeciwko różyczce. Jeśli chodzi o toksoplazmozę, tu są jeszcze bardziej restrykcyjne wymagania. O ile ciężarna nie przedstawi wyniku potwierdzającego występowanie przeciwciał I G G sprzed ciąży, czyli tych takich starych przeciwciał. Mamy przeciwciała I G G, które to są stare, oznaczające, że kiedyś chorowałaś, i przeciwciała I G M, te młode, czyli to znaczy, że albo jesteś w trakcie zakażenia, albo ono było bardzo niedawno. Więc tutaj tak naprawdę powinnaś przedstawić lekarzowi wynik i jeśli jest on ujemny, to lekarz wtedy nie musi. Jeśli nie przedstawisz takie, takiego wyniku, lekarz powinien Ci zlecić takie badania w kierunku toksoplazmozy.
I bardzo ważne przeciwciała H I V, to się już faktycznie dzieje dwukrotnie w czasie ciąży takie badanie powinno zostać wykonane po to, żeby wiedzieć, jeśli jesteś zakażona wirusem H I V, a niekoniecznie się tego spodziewasz, to tutaj bardzo ważny jest wybór drogi porodu, bardzo ważny jest wybór szpitala, w którym będziesz rodzić. Jest to dla nas bardzo, bardzo ważna informacja. I ocena P H wydzieliny pochwowej, zalecana, rzadko kiedy wykonywana. E, bardzo ważna też jest konsultacja stomatologiczna, że w momencie, jeżeli, e, masz jakiekolwiek problemy z zębami, to bądź pewna, że w trakcie ciąży, a już w terminie porodu wyjdą ci one na pewno. Mało tego, niewyleczone zęby, jakieś ubytki, jakieś dziury, niestety są wrotami zakażeń dla bakterii, które idą do twojego krwiobiegu, a pamiętaj, że dziecko odżywia się poprzez łożysko, które czerpie właśnie wszystko z twojego krwioobiegu. W związku z czym lepiej jest zawczasu wyleczyć te zęby po to, żeby później nie musieć się denerwować, żeby nie bolało, a po drugie właśnie po to, żeby nie przekazać, nie daj Boże, dziecku jakichś bakterii spowodowanych tylko i wyłącznie zepsutym, niewyleczonym zębem. Mamy tutaj kolejny tydzień, jedenasty a czternasty. Tutaj powinno się odbyć badanie U S G. To jest to badanie tak zwane przesiewowe w kierunku różnych chorób genetycznych, czyli syndrom zespołu Downa, e, syndrom Edwardsa, wszystkie te różne genetyczne kwestie. To jest właśnie czas, żeby to tutaj sprawdzić. Później niestety już jest za późno, żeby dokładnie to wyliczyć, dlatego że dziecko jest zbyt duże, e, ten obraz nie jest taki miarodajny do tego, żeby sprawdzić chociażby przezierność karkową. Przezierność karkowa to jest taki fałd skóry tutaj na karku i tutaj naprawdę liczą się milimetry. Na tym etapie do czternastego tygodnia, między jedenastym a czternastym jest to najlepiej widoczne i będzie to tutaj najbardziej miarodajne. W tym tygodniu też mamy tylko pomiar ciśnienia, pomiar wagi i pierwszy raz Twój lekarz ginekolog powinien wykonać u Ciebie taki test na ocenę ryzyka nasilenia objawów depresji, dlatego że tej depresji w Polsce jest ostatnio coraz więcej, e, i tutaj, e, taki wymóg został wprowadzony. To czy lekarze robią, czy nie? Raczej nie. Niemniej jednak sama możesz sobie taki test wykonać. To jest, e, skala edynburska, można sobie wpisać w, e, internet skala edynburska bądź, e, mm, e, ocena ryzyka właśnie nasilenia objawów depresji w czasie ciąży i tam można sobie taki test samemu wykonać, chociaż lepiej by było, jakby zrobił to specjalista. Badania zalecane między jedenastym a czternastym tygodniem to są takie rozszerzone badania genetyczne, test P A P A, test potrójny H C G, Takie, które mają nam tutaj określić albo e, lepiej określić, jaka ewentualna wada genetyczna u takiego maluszka mogłaby się pojawić, czy jakie są predyspozycje u Ciebie chociażby do wystąpienia stanu przedrzucawkowego czy nadciśnienia. Ten wiek został obniżony teraz, kiedyś to robiły kobiety tylko po trzydziestym piątym roku życia, miały to bezpłatnie, teraz to już większe grono jest tutaj do tej puli wrzucone, w związku z czym warto z takich badań poszerzonych korzystać. Między piętnastym a dwudziestym tygodniem ciąży do wykonania mamy tylko morfologię i mocz, czyli nie za dużo. Natomiast między osiemnastym a dwudziestym drugim tygodniem ciąży powinien, powinno odbyć się U S G tak zwane połówkowe. O ile to pierwsze, wcześniejsze U S G, o którym mówiło, ma nam wykluczyć bądź potwierdzić pewne wady genetyczne, to to między osiemnastym a dwudziestym drugim tygodniem ma nam powiedzieć o pewnych wadach rozwojowych, czyli to, czy dobrze się wykształciło serduszko, wątroba, nerki, czy wszystko jest ok, czy dziecko ma pięć paluszków i tak dalej, i tak dalej. To jest czas, kiedy my to możemy wyłapać, kiedy są, nie daj Boże, jakieś przepukliny na przykład, jakieś rozszczepy kręgosłupa, to to jest czas, kiedy my operacyjnie na przykład możemy jeszcze taką przepuklinę zamknąć, tak? Oczywiście to są wszystkie przypadki bardzo indywidualne, w związku z czym nie ma co tutaj generalizować, niemniej jednak znowu zbyt wcześnie zrobione to U S G i zbyt późno zabiera nam szansę na określenie pewnych jakichś anomalii rozwojowych u takiego dziecka, a co za tym idzie, też jeśli o tym nie wiemy, to nie zabezpieczymy odpowiednio takiej kobiety, nie wybierzemy takiej kobiecie odpowiedniego szpitala do porodu, odpowiedniego szpitala z opieką dla noworodka, w związku z czym jest bardzo ważne, żeby terminów tych U S G tak bardzo pilnować. Mamy później znowu dwudziesty pierwszy, dwudziesty szósty tydzień ciąży. Tutaj tych badań już jest troszeczkę więcej. Tu przede wszystkim musimy wykonać badanie stężenia glukozy we krwi na czczo, czyli pijemy sobie siedemdziesiąt pięć gram glukozy. E, I ja zawsze mówię, że twoim zadaniem jest tego nie zwymiotować, no bo nie wiem, kto wymyślił, żeby kobiecie ciężarnej na czczo dać do wypicia szklankę cukru. Dla mnie jest to obrzydliwe i nie będę już miała więcej dzieci, nie dlatego, że nie mam już dla nich więcej pokoi, tylko dlatego, żeby właśnie nie pić tego dziadostwa po prostu. Chociaż są pacjentki, co to twierdzą, nie, spoko, to było całkiem dobre. Na szczęście pojawiają się e, glukozy do picia smakowe, które nie zmieniają w wyniku badań laboratoryjnych, jakby to nie mówiły niektóre panie w laboratorium. Są dopuszczone, są dostępne i czasami łatwiej jest to przeżyć. I zasada jest taka, że najpierw pobieramy cukier na czczo, żeby wiedzieć, jaki jest, że jeśli masz trzysta cukru, to żeby ci nie dowalić jeszcze więcej tego cukru, żebyś nie wpadła na zakaz w śpiączkę. Więc pobieramy przed, pobieramy godzinę po wypiciu tej glukozy i dwie godziny po wypiciu tej glukozy.
I to jest badanie określające nam, czy masz cukrzycę ciążową, czy jej nie masz. I znowu ono musi się odbyć między dwudziestym czwartym a dwudziestym szóstym tygodniem, dlatego że diagnostyka w tym czasie jest najbardziej miarodajna. W związku z czym jest to badanie bardzo ważne. Jeśli wychodzi coś nie tak, to masz cukrzycę ciążową. Jeżeli wszystko jest w porządku, to zapominasz o tym temacie, nie musisz tego badania powtarzać za jakiś czas, nie masz cukrzycy ciążowej, nie jesteś na nią narażona, w związku z czym o tym badaniu po prostu zapominasz. Następnie wykonujemy również badanie moczu i też przeciwciała anty-D u kobiet, które mają ujemną grupę krwi. To jest bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, jak postępować z taką pacjentką za dwa trzy tygodnie, o czym powiem za chwilę. Zalecanym badaniem między dwudziestym pierwszym a dwudziestym szóstym tygodniem ciąży to jest, są przeciwciała toksoplazmozy. Jeśli w pierwszym trymestrze był nieprawidłowy wynik, to tutaj musimy to powtórzyć. I teraz mamy bardzo ważne tygodnie, między dwudziestym siódmym a trzydziestym drugim tygodniem znowu musimy wykonać morfologię i mocz. Musimy wykonać te przeciwciała odpornościowe R H, jeśli nie były wykonane wcześniej, dlatego że jeżeli masz ujemną grupę krwi, na przykład P R H minus, i nie pojawiają się przeciwciała do tej twojej grupy, to znaczy, że nie, nie ma tutaj jakby konfliktu serologicznego między tobą i dzieckiem. Natomiast, żeby jego nie było na przyszłą ciążę, to między dwudziestym ósmym a trzydziestym tygodniem musimy podać immunoglobulinę anty-D. Wiem, że brzmi to skomplikowanie, ale jest to po prostu zastrzyk, który podaje się kobietom, które mają ujemną grupę, grupę krwi, u których nie ma konfliktu serologicznego, po to, żeby ten konflikt nie pojawił się na przyszłą ciążę. Właśnie między dwudziestym ósmym a trzydziestym tygodniem jest największe mieszanie się tutaj tych grup krwi między tobą a dzieckiem i również w trakcie porodu. Dlatego podanie tego zastrzyku między dwudziestym ósmym a trzydziestym tygodniem, a później, jeśli będą wskazania po porodzie, chroni ciebie do, przed konfliktem serologicznym na przyszłą ciążę. Bardzo ważne, żeby to zrobić, bardzo ważne, żeby tutaj o tym nie zapomnieć, żeby to zostało wykonane, bo to chodzi o, jakby funkcjonowanie na przebieg ciąży tej przyszłej. I mamy trzydziesty trzeci, trzydziesty siódmy tydzień ciąży, mamy morfologię mocz, mamy badanie drugi raz w kierunku kiły, H B S, czyli na żółtaczkę i drugi raz w kierunku H I V. Jest to bardzo ważne, żebyśmy właśnie wiedzieli, jaki szpital ostatecznie powinnaś wybrać do porodu, jakie leki takiemu dzieciaczkowi podać po porodzie, czyli też znowu odpowiedni szpital, odpowiedni oddział dla dziecka.
I mamy też tutaj bardzo ważne bada-, badanie wykonywane między trzydziestym piątym a trzydziestym siódmym tygodniem. Jest to posiew z przedsionka pochwy i okolic odbytu w kierunku paciorkowców, czyli tak zwany G B S. Jeżeli jest on dodatni, to tutaj bardzo ważne jest, żebyś, e, nie czekała z przyjazdem do porodu na ostatni moment. Jak tylko poczujesz pierwsze skurcze, to jedziesz, dlatego żebyśmy my zdążyli podać Ci antybiotyk przynajmniej w dwóch dawkach. Pierwsza dawka jest od razu na wejście, druga po czterech godzinach. I wtedy maluch jest chroniony przed tą bakterią, którą może zarazić się w trakcie przechodzenia przez kanał rodny. Dlatego jest to tak ważne badanie, żebyśmy wiedzieli, czy okołoporodowo powinniśmy podać Ci antybiotyk. Jeśli zrobisz je zbyt późno i nie zdąży wynik przyjść, bo na ten wynik czeka się około tygodnia, to my i tak podamy Ci ten antybiotyk na wszelki wypadek, tak? Bo jeśli nie wiemy, jaki jest wynik, to wolimy założyć, że on jest dodatni, czyli wolimy Ciebie ochronić. Jeśli był ujemny, a po porodzie się okaże, że był minus, no trudno, tak? Ale tutaj, e, większym ryzykiem byłoby niepodanie tego antybiotyku, jeśli później po porodzie okazałoby się, że ten wynik był dodatni. Dodatkowe badania to jest tak zwana ocena wymiarów miednicy. Mamy taki miednicomierz i tutaj my sobie po prostu mierzymy kości miednicy. To jest też ważne do tego, żeby określić, czy możesz rodzić naturalnie, bo czasami jeśli wszystkie wymiary są zwężone, zbyt małe, to tak naprawdę nie ma co w ogóle próbować porodu naturalnie, tylko trzeba tutaj, em, po prostu od razu wykonać cięcie cesarskie. Więc to badanie robimy pod koniec ciąży, wtedy już kiedy te kości miednicy są maksymalnie, mm, e, rozszerzone, kiedy wiemy, że one już więcej rozchodzić się nie będą. No i zalecane badanie, oczywiście badanie gruczołów sutkowych, ostatnia szansa na badanie piersi, bo później już, tak jak mówiłam, u lekarza pojawisz się za parę lat. I też zalecanym badaniem pod koniec ciąży jest ponowna ocena ryzyka nasilenia objawów depresji, po to właśnie, żeby wyłapać te kobiety w grupy ryzyka, po to, żeby dać im odpowiednie wsparcie psychologiczne, odpowiednio je pokierować. Na końcówkę ciąży mamy tylko, e, badanie moczu i morfologię, natomiast niezwłocznie po czterdziestym tygodniu ciąży bardzo fajnie jest, jak się umówisz w dniu terminu porodu na badanie K T G i badanie U S G, dlatego że jeśli mamy termin porodu, jeszcze wcale nie musisz stawiać się do szpitala na wywołanie tego terminu. Tak naprawdę możesz posiedzieć w domu do siedmiu dni po wyznaczonym terminie porodu, pod warunkiem, że lekarz ci na to pozwoli. A lekarz pozwoli ci na to tylko wtedy, kiedy będzie miał wynik K T G, czyli tego monitorowania serduszka płodu i badanie U S G, kiedy lekarz zrobi przepływy, sprawdzi, jak ten maluch się czuje, sprawdzi, jak wydolne jest łożysko.
W związku z czym zalecam Ci jeszcze na długo przed terminem porodu ustalić sobie wizytę na ten właśnie dzień terminu porodu, po to, żebyś później nie musiała się po prostu pchać do tych lekarzy, po to, żeby wiedzieć, czy Ty jeszcze możesz być w tej ciąży, czy jednak już powinnaś kłaść się do szpitala i powinniśmy ten poród wywoływać. K T G to są dwie takie peloty, jedna jest kładziona na brzuch, na dole, tam gdzie szukamy e, serduszka malucha i wtedy e, ta akcja serca płodu na wykresie pojawia nam się na tej górnej linii, natomiast druga pelota układana jest u góry brzucha, tam gdzie jest dno macicy. Akurat tak jest przewrotnie, że dno macicy jest u góry i ona tutaj, ta pelota rejestruje nam na dolnym wykresie to, czy właśnie jest, są jakieś napięcia macicy, czy coś się zaczyna dziać e, i czy ten poród gdzieś tam nam się powoli zbliża. Tak naprawdę to są wszystkie badania, o których powiedziałam, które są ujęte w standardzie opieki okołoporodowej i nie ma znaczenia, czy prowadzisz ciążę prywatnie, czy na N F Z. Każda kobieta przed przyjściem do szpitala powinna je wszystkie mieć wykonane. Jeśli prześledzisz sobie to, co powiedziałam, odhaczysz, co masz, czego nie masz, to, czego ci brakuje, idź do swojego lekarza i zapytaj, dlaczego ci tego nie zlecił i niech jak najszybciej to zleci. Oczywiście, że jeśli na przykład nie będziesz miała drugiego wyniku H I V w momencie przyjęcia do porodu, to my te badanie pobierzemy. Natomiast na wynik czasami się czeka dzień, dwa, ty w tym czasie możesz urodzić. Jeśli nie mamy wyniku H I V, nie powinniśmy przystawić noworodka do piersi, bo zarażenie H I V jest przeciwwskazaniem do karmienia piersią. Możesz przystawić malucha do piersi, ale na własne tylko ryzyko, czyli do momentu, aż nie przyjdzie wynik, my nie ponosimy za to odpowiedzialności, ty przystawiasz sama, podpisujesz nam ten papier i dopiero wtedy my jakby pozwalamy ci tego malucha przystawić i czekamy na wynik. Standardy opieki okołoporodowej, cały wykres można też znaleźć w internecie, wpisując właśnie badania konieczne do wykonania w czasie ciąży. Zapraszam Cię też na mojego bloga Położna Mamą, tam to wszystko jest dokładnie opisane.